Witam wszystkich serdecznie. Teraz chcę Wam pokazać, jak wygląda mała miejscowość w Niemczech. Jesteśmy w Nordrhein-Westfalen, czyli Zagłębie Ruhry. Tu wjeżdżamy właśnie do bardzo małej miejscowości, znaczy bardzo małej, no takiej powiedzmy tam około czterdziestu paru tysięcy mieszkańców, czyli nie bardzo małej, takiej normalnej miejscowości. Teraz jedziemy na Klewę. Bardzo podobnie jak w Polsce. Drogi, budynki. No tu jesteśmy troszkę, wiadomo, daleko od centrum. Ja centrum po prostu ominąłem. Jadę w innym kierunku. No ale zobaczymy. Po lewej stronie Mercedes. Stacja Esso, diesel euro osiemdziesiąt, benzyna euro siedemdziesiąt pięć, super euro osiemdziesiąt jeden i my lecimy prosto dalej na Klewę. Mamy zielone światło, troszkę przyspieszymy do pięćdziesięciu pięciu. No i tak to wygląda, tak jak widzicie. Mrozu nie ma jak na razie. W nocy był, wiadomo, ale teraz mamy około zero przecinek pięć stopnia na plusie. No a w nocy było, wiadomo, około dwóch, trzech. W dzień jest zawsze odwilż. Mieliśmy parę dni tylko takiego tam, że był mrozik, dwa, trzy dni. A mamy dzisiaj dokładnie e, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i tak to wygląda. Tu już wyjeżdżam za miasto. Jak widzicie, podobnie jak w Polsce. Co myślicie? Dajcie w komentarzach. Pozdrawiam.